Serdecznie, nazywam się Maria Frankowska, witam w kolejnym odcinku Co Nowego Holandia. Dziś będziemy rozmawiać na temat zasiłków dla bezrobotnych, czyli tak zwanych Werkloosheidwet-uitkering. Przede wszystkim, co należy zrobić, aby otrzymać zasiłek dla bezrobotnych na terenie Holandii? Następujące warunki są w tym przypadku. Przede wszystkim umowa o pracę, gdzie pracodawca odprowadza składki na WW-uitkering. Minimalna utrata godzin powyżej 5, dyspozycyjność do podjęcia pracy i uwaga, analizując prawo do zasiłku trzeba przeanalizować ostatnie 36 tygodni przed zakończeniem umowy o pracę i w ciągu tych 36 tygodni należy przepracować minimalnie 26 tygodni. Oczywiście prawo zasiłkowe nie przysługuje, jeżeli ktoś się zwolnił sam, więc jest to super ważne, nie można się samemu zwolnić. Często umowa za porozumieniem stron gwarantuje prawo do zasiłku. Więc tutaj kolejny krok, jak wystąpić o zasiłek. Dla osób, które posiadają meldunek, jest to dość proste. Mogą wystąpić poprzez Digit, wchodząc na stronę www.uwv.nl i tam wypełnia się najważniejsze kwestie dotyczące zasiłku. Jeżeli z kolei ktoś nie ma meldunku na terenie Holandii, wówczas musi się udać do Urzędu Pracy najbliższego swojego miejsca pobytu na terenie Holandii. Proces wystąpienia o zasiłek jak najszybciej po zakończeniu umowy o pracę lub jeszcze przed należy zgłosić się do Urzędu Pracy i złożyć wniosek. Najpóźniej do 7 dni od momentu zakończenia umowy o pracę. Najważniejszy również jest fakt, iż w całym procesie Urząd Pracy ma czas do 4 tygodni na wydanie decyzji, począwszy nie od momentu złożenia wniosku, tylko od momentu zakończenia umowy. I w ciągu tych 4 tygodni już należy reagować o pracę na terenie Holandii, szukać takowej pracy, więc dyspozycyjność do pracy, reakcja o pracę, mimo że jeszcze nie było oficjalnie wydanej decyzji. Jest to super istotne. Do 4 tygodni powinna przyjść decyzja o wydaniu zasiłku. Zasiłek wynosi przeciętnie od 75 i później spada po 2 miesiącach do 70% wynagrodzenia z ostatnich 12 miesięcy, więc jest to spory ubytek gotówki, gdyż około 30%. Zasiłek można otrzymać w zależności od lat pracy. Czym więcej lat pracy, tym dłuższy zasiłek. Warto wiedzieć, że również można udokumentować lata pracy z Polski i należy również, w wielu przypadkach Urząd Pracy już ma te informacje, jeżeli nie, to wówczas należy takowe udokumentować. Jak wygląda długość zasiłku? Załóżmy, że ktoś przepracował 5 lat na terenie Holandii, wówczas ma prawo do 5 miesięcy zasiłku. Więc Pytanie kolejne, czy mogę przenieść zasiłek do Polski? Tak, zasiłek można przenieść do Polski na okres maksymalnych 3 miesięcy, więc tutaj trzeba złożyć prośbę do działu międzynarodowego w Hengelo z prośbą o przeniesienie zasiłku i przeważnie takie prośby są pozytywnie rozpatrywane. Wówczas w wyznaczonym terminie z wyznaczonymi specjalnymi formularzami, które UWV wysyła na adres wnioskodawcy, należy zgłosić się do Polskiego Urzędu Pracy z informacją o transporcie, eksporcie zasiłku z Holandii do Polski. Jakie są najważniejsze zasady, reasumując? Przede wszystkim nie można się zwolnić samemu, minimum 26 tygodni przepracowane w ciągu ostatnich 36, reakcja o pracę, przebywanie oczywiście na terenie Holandii, chyba że zasiłek zostaje przeniesiony, wówczas tylko i wyłącznie za zgodą. Dziękuję.